W sumie para z piekła rodem to chyba nie istnieje, bo to zależy od dopasowania z fotografem i tak dalej. Dobra, to można tak pierdzielić, że nie istnieje i być tak poprawnym, no, że nie ma takiej pary, bo to kwestia zgrania. Ale jednak pewne rzeczy mogą być czerwoną flagą.
Wiedza, konkrety, dane i poradniki. Wszystko o reportażu ślubnym.
Para z piekła rodem istnieje, tak jak istnieje fotograf z piekła rodem, jak istnieje kamerzysta z piekła rodem, tak istnieje DJ z piekła rodem. Ten filmik jeszcze musi powstać. Tak istnieje para młoda z piekła rodem, która przynajmniej z mojej perspektywy jakby utrudnia współpracę, ale nie uniemożliwia. Dobra, lecimy. Tu pewnie wiele osób się nie zgodzi, bo ja też jestem czasem tym, który zamawia jakąś usługę i czasem warto spojrzeć i mieć takie ograniczone zaufanie. Czasem warto spojrzeć głębiej w umowę i w pewne detale. Mieć takie właśnie zaufanie ograniczone, które nie do końca komuś od razu zawierza na wszystkie jego słowa. I to bardzo dobrze, ale potem takie turbo szczegółowe dopytywanie o detale może być czerwoną flagą. Nie zawsze, ale czasem się zdarza tak, że jak ktoś jest zbyt taki skrupulatny, za bardzo wchodzi w te detale, chce zapytać o każdy dokładnie punkt, o co w nim chodzi, to może sugerować, że po wykonaniu usługi będzie wchodził jeszcze bardziej w każdy detal i na przykład zapyta, skoro w kadrowaniu jest taka i taka zasada, to czemu tutaj to nie zostało zastosowane? Ja wiem, że mówię już o takich absurdalnych kwestiach, ale to się może zdarzyć. To znaczy motyw taki, że ktoś będzie zbyt czepialsko podchodził do rzeczy, której nie można tak dokładnie zmierzyć, bo o ile jeszcze nie wiem, w przypadku robienia czegoś na wymiar i umawiamy się, że coś ma mieć długość 2 metry, to można to zmierzyć i ma mieć 2 metry, a nie 2 metry 5 centymetrów. Tak w przypadku fotografii jest tyle zmiennych, że ciężko ją wykonać 1 do 1 w dokładnie ustalony sposób. Także jeżeli para już na samym starcie jest zbyt skrupulatna, i mówię tu o skrajnych przypadkach, nie mówię tu o parach, które chcą dopytać, a jak to jest z tą publikacją zdjęć, a jak to jest z tym dojazdem, bo tutaj nie do końca rozumiem ten zapis. No to to jest logiczne, że ktoś pyta, ale jeżeli ktoś odsyła w mailu dotyczącym umowy litanię i nie wiem, spis punktów 30
I nie idźcie tą drogą.
i podkreślenia w umowie dotyczące tego czy tamtego, to warto się zastanowić. Znaczy, można ofen zapytać, skąd się wzięła taka nieufność, to raz. I po prostu pociągnąć temat i wybadać, czy to wynika z uzasadnionych kwestii, czy nie. Ja miałem kilka takich współprac z parami, które bardzo dużo pytały i kilka umów spisałem i potem było ok, Przy jednej było dziwnie, ale kilku nie spisałem w ogóle. Jak dostałem info, co mam zmienić i jak w umowie, to po prostu potem nie doszło do spisania umowy, ja się wycofałem. Więc dla mnie przy takiej współpracy fotograf, para musi być trochę więcej zaufania. Można dopytywać, nie mam nic przeciwko, ale jak jest tego za dużo, to średnio.
Tak średnio bym powiedział, tak średnio.
Z drugiej strony ci, co wszystko akceptują i bez zająknięcia mówią tak, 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 jest obawa, że oni nie słuchają tego, co my mówimy. I tutaj też trzeba się zastanowić, bo my im coś mówimy, oni tak kiwają głową, bo chcą już mieć z głowy i chcą mieć spisaną umowę,
Tak jest. Tak jest. No.
Ciężka tu jest praca?
Tak jest. Tak jest.
a potem dojdzie, a tego nie mówiłeś. No okazuje się, że my mówiliśmy. Także pewnie najlepiej, jak to często w życiu bywa, to taką mieć parę wyśrodkowaną. To wtedy ona nie jest ani z nieba, ani z piekła, tylko po prostu rozsądnie podchodząca do tematu. I wtedy mamy pewność, że jeżeli oni dopytają o kilka rzeczy, albo po prostu w trakcie rozmowy słyszymy, że zadali pytanie, kontaktują, słyszą, co mówimy, no to będzie pewnie okej. Ale tacy, którzy na wszystko mają okej, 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 to oczywiście też w skrajnych wypadkach może działać na naszą niekorzyść, ale chyba lepiej w tą stronę niż w tą drugą. Oczywiście wszystkie te rzeczy, o których teraz powiedziałem, no one nie dyskwalifikują współpracy, bo jeżeli dopytamy, rozwiążemy dane problemy i widzimy, że wszystko jest ok, no to jak najbardziej współpraca może być udana, ale to może być taki punkt zapalny i sugerować, że oni jednak wyleźli z piekła. Może tak być. Jeśli potrzebujesz dodatkowej wiedzy, to na mojej stronie dostępne są kursy i warsztaty, konsultacje oraz presety. Linki w opisie. Teraz punkt nawiązujący do tego, co było wcześniej, czyli gdy mimo zapisów w umowie para domaga się czegoś więcej, bo sobie coś wymyśliła na przykład, czyli chcą wszystkie zdjęcia, chcą, nie wiem, dodatkowych godzin pracy, bo coś się zmieniło, albo chcą tak sami z siebie zamieniać sesję taką na taką. I oczywiście tu, żeby było też jasne, można podejść zdroworozsądkowo do tematu, to znaczy jeżeli spisaliśmy umowę na sesję ślubną, ale para jednak nie chce sesji ślubnej, urodziło im się dziecko dosyć szybko i proszą o zamianę na sesję rodzinną, to jest normalne, że takie rzeczy się chyba robi, tak mi się przynajmniej wydaje, ja tak zamieniam. Nie mam nic przeciwko, ale jeżeli dochodzi już do tego, że ktoś chce więcej zdjęć, chce wszystkie zdjęcia, albo była ustalona sesja w dniu ślubu, a nie wykonaliśmy jej, bo padał deszcz i proponowaliśmy na przykład sesję tylko w środku, taką krótką portretową, a ktoś chce w zamian za tą sesję w dniu ślubu, sesję w inny dzień, no to to już jest trochę nadużywanie, bo ta sesja w ten sam dzień jasno sugeruje, że ona ma być zrobiona w ten sam dzień. I to nie z naszej winy, nie wiem, warunki pogodowe były nie takie. Oczywiście tu zależy wiele od dobrej woli każdej ze stron, bo praktycznie zawsze się idzie dogadać, ale jeżeli mamy parę taką, która coś wymusza, narzuca, która jest za bardzo wchodząca na głowę, no to trzeba jasno pewne rzeczy komunikować. I moje doświadczenie wieloletnie już jasno mi powiedziało, doświadczenie mi powiedziało,
Mam taką radę dla ciebie, jak kiedyś nawet dla bonusa. Weź 20 metrów, rozpędź się i pierdolnij głową w ścianę.
Bardzo, bardzo dobra rada.
To może oprzytomniejesz.
w każdym razie wiecie, o co chodzi. Moje doświadczenie jasno mówi mi, że taka jasna, bezpośrednia komunikacja, może nawet czasem techniczna, ale wyjaśniająca wszystko od A do Z. Miałem ostatnio taką sytuację. Ona wygrywa wszystko. To znaczy, ona rozwiewa wszelkie wątpliwości. Pokazuje też, że podchodzimy profesjonalnie do tematu, ale też trzeba mieć otwartą głowę, być otwartym na dialog. To jest logiczne, nie być tym fotografem z piekła rodem. Więc nie dajmy, czasem ta para, ona gdzieś tak jest w czeluściach, w którymś tam kręgu tego piekła, ale jeszcze nie na samym końcu i da się ich wyciągnąć z tego piekła. Da się stworzyć, żeby oni nie byli taką typową parą z piekła rodem, jeżeli po prostu będziemy my też bardziej otwarci. No ale zdarzają się jednostki, które nie są do naprawy i rogi już są za duże. Jeśli chodzi o nieporozumienia, to z mojej perspektywy praktycznie w ogóle się to nie zdarza. To znaczy na tyle jasno komunikuję swój sposób pracy, że wydaje mi się, że raz na 50-60 wesel mam parę, która widzę, że może troszkę oczekiwała czegoś innego. I o ile to się zdarza po wykonaniu zlecenia, że ktoś mi napisze, no liczyliśmy tutaj na kilka więcej zdjęć z tego, no to okej, no czasem się to zdarza, ale ogólnie materiał mi się podoba. Ale o ile na przykład to rozbija dzień ślubu trochę, bo ktoś mi cały czas mówi, a Dawid, jeszcze zróbmy tu pozowane, tu podwiązkę bym chciał, żebyś sfotografował, to, tamto i narzuca w dniu ślubu pewne tematy, które ustalaliśmy wcześniej, że nie będą tak wyglądać, to stawia mnie w potwornie niekomfortowej sytuacji. I nie zgodzę się z tu, że ja jestem od wykonywania zadań i zleceń pary młodej. Bo tak, tylko że ja to zlecenie, znaczy trochę się z tym zgodzę, tylko że ja to zlecenie dostałem przy spisywaniu umowy, jak dogadywaliśmy pewne tematy, a nie w dniu ślubu. I to jest taki najgorszy etap współpracy, jeżeli taka współpraca nadchodzi. I to uważam, że to jest w pełni para z piekła rodem, bo para sobie pewnie nie zdaje wtedy sprawy z tego, ale dla mnie to jest, to już tam kij ze mną, z moim komfortem, ale dla ostatecznego materiału to zdecydowanie gorzej. Zawsze. Zawsze.
W moim przypadku. Mnie to mocno paraliżuje i staram się trochę spełnić te oczekiwania, żeby nie wyjść na buca, a staram się też robić trochę swoją robotę, na którą się przecież umówiliśmy. Więc to jest dosyć trudne i jakby ryzyko, że coś takiego powstanie, jest tyle mniejsze, ile pewne rzeczy wcześniej ustalimy. I jeżeli czujemy, że nie warto z kimś spisywać umowę, to po prostu jej nie spisujmy. Ale no nie zawsze się to da wyczuć. Więc jeżeli się zdarza taka sytuacja, no to jakoś trzeba sobie radzić. No, u mnie to jest raz na 50-60 wesel w tej chwili, więc dosyć rzadko, szybko wypieram takie wesela, takie współpracę. I no nie będę owijał w bawełnę, że ta praca to tylko uśmiech, fantastycznie współpracujące pary i wszystko bez pozowania. Czasem bywa trudno, na szczęście rzadko.
No i chuj, no i cześć.
Jeśli doceniasz to, co robię, możesz zostawić suba, podrzucić tipa na kawę albo uzyskać bonusy, wspierając mnie na YouTube. Linki w opisie i podpiętym komentarzu. Kolejny film, jaki będzie w czwarteczek, to jest o Canonie 35 mm. Tak, sobie pogadamy o obiektywie, żeby było też coś czasem o sprzęcie. Mój preset dalej w sprzedaży, więc jakby ktoś chciał naturalne kolory i czerni biel, to tutaj jest dostępny. A jeżeli chodzi o ostatni materiał, to kluczowe rady dla fotografa ślubnego. Jak ktoś nie widział, to zapraszam.